Są obroty. Kręci 6000 zegarek.
Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, przy ciekawym aucie i z ciekawym człowiekiem. Jest ze mną pan Karol Grys, właściciel Nissana Laurel. Niech pan mi coś opowie o tym samochodzie.
No
Tak, historię od początku może zakupu.
ten samochód znam właściciela tego samochodu co najmniej od 10 lat. Jego córka jeździła na studia tym samochodem do Poznania. Potem samochód został postawiony w stodole i przez ostatnich 10 lat nie był eksploatowany. I ja to po prostu od tego gościa odkupiłem, dlatego że jestem pasjonatem tych modeli. Laurelami jeżdżę już od 15 lat, tylko do tej pory były wszystkie samochody w wersji z silnikiem dieslowskim. Tam jest silnik o pojemności 2,8, 6 cylindrów w rzędzie. Były montowane dwa modele z silnikiem RD28 i LD28. One się tym różniły, że jeden był pędzony paskiem rozrządu, a drugi był pędzony łańcuchem. Później te Laurele posprzedawałem. No jeżeli chciałem znowu wejść w posiadanie tego samochodu, odkupiłem to od tego znajomego i po prostu go odbudowałem, wkładając w to, no mi się wydaje, dosyć dużo pracy, bo ma zrobiony układ hamulcowy, układ kierowniczy, układ wydechowy, nowe amortyzatory, nowe sprzęgło. No to, co mogłem, to zastąpiłem częściami nowymi. Nie ma żadnych regenerowanych. I samochód jest w tej chwili, według mojej oceny, w idealnym stanie. Tylko ja na co dzień nim nie jeżdżę, ponieważ na co dzień używam inny, mniejszy samochód. Nie wiem, czy tutaj się liczy ekonomia, czy po prostu żal mi tego samochodu. No nie umiem powiedzieć dlaczego. On po prostu dla celów kolekcjonerskich został zbudowany, odbudowany, odrestaurowany i sobie stoi i czeka.
Pan pozwoli, że ja sobie okulary ubiorę, bo tak mi słońce daje po okularach, no <laughs> po oczach.
Dobra, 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 ja wiem, bo tak stoimy. No.
Jak długo trwała odbudowa tego samochodu?
No, wydaje mi się, że oczywiście ja jestem już wiekowy gość, bo skończyłem 77 lat i nie jestem w stanie pracować 10 czy 12 godzin dziennie, tylko robiłem to w miarę swoich fizycznych możliwości. Mi się wydaje, że odbudowałem go gdzieś około 1,5 roku czy 2 lata.
Mhm.
Jest zrobione wszystko, nie ma nigdzie żadnych dziur, żadnych szpachli, żadnego włókna szklanego. No jest zrobiony tak po prostu, tak jak umiałem i tak jak chciałem.
To jest 86 rok.
86 rok.
Jak pan go wyciągnął, to w jakim on był stanie technicznym?
To znaczy
Blacharsko-lakierniczym.
oceniam, że był naprawdę w dobrym stanie. Niewiele musiałem tutaj włożyć prac związanych z blacharką, żadnego spawania tutaj nie było.
Mhm.
Może dokupiłem oryginalne farby według tej numeracji, którą podaje firma. Dorobiłem dwie puszki w sprayu tego lakieru, żeby gdzieś porobić tylko zaprawki. Nie trzeba było, on jest w oryginalnym lakierze.
Mhm.
On nie był malowany nigdy. Jest, no ja robiłem oczywiście jakieś tam zaprawki miejsc takich, w których uważałem, że trzeba to poprawić.
Jasne. Mówił pan, że zrobił pan hamulce od podstaw, cały układ hamulcowy, tak?
Tak. Tak.
Z przewodami.
Regeneracja zacisków hamulcowych, bo on z tyłu ma szczęki hamulcowe, nie ma tarcz.
Mhm.
Dostał nowe szczęki, bo jeżeli chodzi o części samochodowe, to jeszcze na tym rynku idzie dużo zdobyć, bo zdobyłem pompę sprzęgłową, tarcza sprzęgłowa była regenerowana, bo nabite były tylko okładziny nowe. Oczywiście przez dobrą firmę w Kożuchowie, która tylko tym się zajmuje. Dostał nowe teleskopy, bo uważałem, że stare są już zmęczone. Co jeszcze? No, układ wydechowy został odbudowany całkowicie. Oczywiście jest to samochód bez katalizatora, bo jeszcze wtedy nie montowano katalizatorów. Ale układ wydechowy jest cały nowy.
A jaki posiada silnik tutaj ten samochód?
To jest, więc akurat w benzynowych silnikach to jest wersja z silnikiem o pojemności 2.4, 6 cylindrów w rzędzie, o mocy tam chyba, jak sobie dobrze przypominam, gdzieś koło 120 koni mechanicznych. Jest to silnik wolnosący, nie turbodoładowany. Żywotność tego silnika, no ja dieslami robiłem po milion kilometrów i nie wymieniałem rozrządu. Myślę, że ten benzynowy będzie podobnie się zachowywał.
To jest jednak japońska motoryzacja, nie?
No to jest tak, japońska stara motoryzacja.
Stara japońska motoryzacja.
Oczywiście już silnik jest na pełnym wtrysku. Komputery są sprawne, wszystko. No wszystko w tym samochodzie jest sprawne na 100%.
Jest na sprzedaż ten samochód.
No jeżeli by się znalazł kupiec, który powiedzmy dałby te pieniądze, jakie ja tam oczekuję za ten samochód i za 2 lata mojej pracy, no bo przecież nie będę robił rok za 1000 złotych, nie?
Jeżeli ktoś by chciał taki samochód posiadać, to jestem w stanie to sprzedać, jeżeli dogadamy się finansowo.
Jasne. Niech pan opowie coś o wyposażeniu tego samochodu.
No, samochód jest wyposażony, moim zdaniem, jak na rok produkcji 8.6, to jest no, wyposażony luksusowo. Ma tablicę tą wyświetlającą typu digital, nie ma tam żadnych wskazówek, tylko są wyświetlacze elektroniczne. Jest centralny zamek, są elektryczne szyby. Był zamontowany oryginalnie już hak, ja tego nie montowałem. Co jeszcze można powiedzieć? No i samochód już w tamtych latach był wyposażony w klimatyzację, która jest w tej chwili przeze mnie nabita, bo przez te 10 lat, jak on stał, to widocznie ten gaz gdzieś tam się ulotnił. Ja to nabiłem ponownie i klimatyzacja jest sprawna.
I alufelgi były w...
On był na alufelgach, ale innych, które nie podobały mi się.
Mhm.
Następnym autem tej marki, ale troszeczkę mniejszym, był Nissan Bluebird, tak on się nazywa.
Mhm.
Ja odkupiłem oryginalne koła od Nissana Bluebirda, bo bardziej mi się te felgi podobały i są po prostu nie czternastki, tylko piętnastki.
Mhm.
I tak uważałem, że on będzie, no będzie lepiej się prezentował, o tak, dlatego to zmieniłem, nie?
I też łatwiej dostępne opony, nie? Już teraz. Mhm.
To tyle można.
Bryłę bardzo mocno przypomina samochodów lat z 80. ze Stanów.
No tak, jeżeli ktoś mnie pyta o ten model i on sobie nie wyobraża, jak to wygląda, to ja cały czas mówię, a wiesz, jak wygląda Volvo 940 czy 740, to jest taki kanciaty, kwadratowy samochód. No to już teraz wiem mniej więcej, jak to wygląda. Bo ludzie po prostu nie pamiętają już tych modeli, one już dawno po prostu umarły śmiercią naturalną.
To jest, ale szczerze mówiąc, bardzo rzadko spotykany to jest ten model.
No już nie ma. Ja starałem się orientować, na OLX-ie tego samochodu nie ma. Gdzieś tam pojawiają się jakieś pojedyncze egzemplarze, no ale to są wraki, wiecie, w które trzeba włożyć parę lat pracy i nie wiadomo, jakie nakłady finansowe są potrzebne, żeby to odbudować.
Mhm.
W każdym razie jedną rzecz, którą kupowałem, to gdzieś jakaś firma na Allegro to znalazłem, to gdzieś z Berlina przyszły do mnie części nawet do tego auta. No jedyne, co nie było do zdobycia, to przepływomierz powietrza, ale jakoś ja zdobyłem.
Czyli części są jeszcze normalnie dostępne, tak?
To są jeszcze idzie, no w każdym razie u mnie, bo ja po prostu w czasie tym, kiedy te samochody eksploatowałem, kuzynowi w Wolsztynie kupiłem takie auto, jeździł nim chyba 15 lat. Ja przez tą pasję i zamiłowanie do tego modelu, to dwa samochody rozebrałem na części. I u mnie na strychu leży w tej chwili wszystko. Kto potrzebuje coś do Nissana, to niech do mnie dzwoni. Ja mam lampy, zawieszenia, wały napędowe, rozruszniki.
Ten samochód ma napęd na przód, na tył.
Na tył.
No to też ciekawe.
Na tył i jest tam zawieszenie takie nie na resorach, tylko na wahaczach łamanych i na sprężynach.
Aha.
Czyli to jest też bardziej takie luksusowe, nie jest sztywny wał.
Mhm. To jest segment E generalnie samochodu, czyli już taka bardziej powiedzmy limuzyna, nie?
No to jest taki luksusowy samochód na tamte lata. Mi się wydaje, że na tamte lata Nissan to wyprodukował, żeby zrobić jakąś konkurencję dla Mercedesa i dla BMW.
Mhm.
Tak to ja oceniam.
Oprócz tego standardowego wyposażenia, które samochód ma fabrycznie, coś pan dokładał od siebie dla własnej wygody, czy...
To znaczy się dołożyłem, bo ma oryginalne radio, a ja dołożyłem drugie, ponieważ miałem z innego auta radio marki Becker, które w swoim wyświetlaczu miało również GPS. I tego Beckera używam też na co dzień w tej chwili, bo on jest podłączony do tej głównej anteny, ale obydwa są radia sprawne i z obydwu można korzystać. Ja korzystam z Beckera.
Ten model, z tego co kojarzę, ma elektrycznie wysuwaną antenę, tak?
Tak, tak, elektrycznie jest sprawna.
Czyli w momencie włączenia radia antena się wysunie.
Jest sprawna. Ja to no jeszcze mogę Wam zademonstrować.
To na pewno z chęcią zobaczymy później.
No dobra, pokażę, jak to drugie radio się uruchamia, bo ten poprzedni bo samochód był sprowadzony z Belgii w latach 95 chyba, tak z tego co ja wiem.
Mhm.
On był, to jest wersja na Europę produkowana, nie jest to wersja amerykańska. I poprzedni właściciel miał zamontowany radiotelefon, dlatego zamontował antenę na dachu, którą widać w tej chwili, bo potrzebna była do radiotelefonu. Ale ja teraz tą antenę wykorzystuję do jednego radia, a tą wysuwaną wykorzystuję do drugiego radia.
Czyli przy oryginalnym radiu jest oryginalna antena.
Tak, tak.
No, generalnie bardzo ciekawe rozwiązanie w sumie.
No tak akurat miałem i to wykorzystałem, żeby nie leżało gdzieś na półce, nie?
Dwa radia. <laughs> Jasne. Czy jakieś zmiany technologiczne przy silniku zaszły, czy jest oryginał?
Nie gwarantuję, że silnik jest przeze mnie, mimo tego, że jestem diagnostą silników samochodowych, ale nie było potrzeby przy silniku nic robić. Sprawdziłem tylko luzy zaworowe, ale tutaj jest już konstrukcja, chyba hydraulika już jest i ich regulować nie potrzeba. I przy silniku po prostu nie robiłem nic, poza wymianą filtra paliwa. To wszystko.
Czyli taki, jak to się mówi, wdzięczny samochód.
No i wymieniałem, nie, bo już tutaj bym skłamał, wymieniałem pompę sprzęgłową.
Mhm.
Ale udało mi się kupić nową, założyłem nową i wszystko jest ok.
Jak wygląda użytkowanie takiego samochodu na co dzień?
To znaczy się, muszę powiedzieć, że pomimo tego, że ten silnik jest o takiej dosyć dużej pojemności, bo ludzie się dzisiaj pytają, jak już ma 1500 czy 1900, to jest za duży, bo będzie paliwożerny. Ja muszę powiedzieć, że 2 lata temu z kolegami jechaliśmy do Wrocławia. To była taka 50. rocznica naszej promocji, bo byliśmy uczniami oficerskiej szkoły wojsk inżynieryjnych i tym samochodem właśnie jechałem tą autostradą od Leszna do Wrocławia. W trasie z powodzeniem jechał z prędkością tam 140-160 na godzinę i wtedy wyliczyłem jego koszty eksploatacyjne, więc w tej trasie nie spalił 10 litrów benzyny na 100 km. Tam wyszło coś 9 po przecinku, ale nie spalił dychy.
Mhm.
No więc przy takiej szybkości i przy takiej pojemności to ja oceniam, że to jest ekonomiczne auto. Nie jest turbo doładowany, jest wolnosący, więc żywotność tego silnika na pewno będzie dużo większa niż tych dzisiejszych o pojemności 1.2, 1.4, które mają po 360 koni.
I dwie turbiny.
I dwie turbiny.
<laughs> A jaki przebieg ma ten samochód?
No, ten samochód w tej chwili ma gdzieś około 220 tysięcy przejechane.
Mhm.
Może dlatego, może nikt w to nie uwierzy, bo ten samochód, gdyby powiedzmy był eksploatowany w Niemczech, to powinien mieć około 400 czy 500, ale ja wiem i znam historię tego samochodu, że on ostatnie 10 lat to przestał u znajomego w stodole, tam go odkupiłem. Nie był eksploatowany. A że jego stan techniczny był taki, to zawdzięczamy temu, że stał pod dachem, a nie na deszczu mógł.
Na pokładzie siedzi skrzynia manualna, a nie automat.
Tak, tak, skrzynia manualna. Ja miałem drugie takie auto, w którym była, bo ja po prostu nie mam pięty w lewej nodze i dlatego automaty są dla mnie łatwiejsze w obsłudze. I miałem takie drugie auto w automatycznej skrzyni biegów, tylko nie wiedziałem, czy ona jest sprawna i nie chciałem jej przekładać, bo to jest znowu 2 czy 3 tygodnie roboty, komputery, a jak ona by nie zadziałała, czy była nie, bo nie wiedziałem, czy była sprawna i dlatego nie przekładałem jej na automat, zostawiłem w manualu tak, jak była.
Mhm.
Chodzi sprawnie, przerzuca się.
I tutaj jest sprzęgło hydrauliczne?
Tak, jest pompa hydrauliczna, która wyciska tą łapkę, nie?
Mhm. A, no tak mówi pan, że wymienia pan.
Hydraulika, hydraulika, tak, tak, bo pompę dokupywałem.
Wymienia pan, no.
Nie żadna linka, tylko hydraulika.
Mhm, mhm. Z takich dodatkowych jakichś <clears throat> rzeczy, bo generalnie samochody wychodzą powiedzmy w pakiecie standard i premium. Czy coś dodatkowego oprócz tej klimatyzacji jest w tym samochodzie?
Nie, ja o tym nie wiem, nie wiedziałem i jakichś dodatkowych tam urządzeń pomagających w eksploatacji czy w jeździe chyba w tym samochodzie nie ma.
No jest to wersja 2.4 SLX, to chyba z tego można sobie coś tam wyczytać, jakiej to było klasy auto, nie?
To podejrzewam, że pakiet wyposażenia. Mhm. Bo w ogóle ciekawe zestawienie, że jest szyberdach i jest klimatyzacja.
No właśnie, nad tym też żeśmy się zastanawiali.
Nie?
Ja nawet słyszałem takie opinie, że ta klimatyzacja była, że nie jest fabryczna, była dołożona, ale według mnie, jeżeli tam na tablicy sterującej są oryginalne przyciski, no to musiało to być wykonane fabrycznie, bo nie ma tam żadnych przełączników domontowywanych.
Welurowa tapicerka.
Welurowa tapicerka w dobrym stanie, bez żadnych przetarć, nie wypalana papierosami, żadnych tam nie ma dziur. No wiecie, ja nawet <clears throat> zleciłem tam takiemu znajomemu, który robi kosmetykę samochodową, on ją tam wyprał, odczyścił. No ale przez te 40 lat to widać, że no ona jest trochę może zmęczona, ale nie jest wytarta, dziurawa, wypalona, o coś w tym rodzaju.
Mhm. I teraz tak patrzę, ja myślałem, że to są listwy takie szerokie jak w Mercedesie E-klasy.
Nie, on po prostu, jeżeli jak byłem dokupować lakier do tego samochodu, to w komputerach tych mieszalni lakierów oni określili, że on jest dwukolorowy, bo ta dolna część jest srebrna, a ta górna jest tu w takim kolorze jakiegoś tam brązu, czy jak to się nazywa, i on jest dwukolorowy.
Mhm. Mhm.
To już ci, którzy mieszają lakiery, wiedzieli o tym. Pytali, którą chcę puszkę, tego srebrnego czy tego ciemnego. Ja mówię i tego, i tego.
Czyli fajna kompozycja, nie?
No to już tak było fabrycznie zrobione. To nie jest tutaj nic przeze mnie wymyślone.
I dużo, dużo chromu.
No i dużo chromu, tak.
Klamki, listwy w koło szyb.
Jakieś tam tak światełka kierunków na błotnikach też są zamontowane. Były wersje tych samochodów, które miały na reflektorach wycieraczki zamontowane, no ale ta wersja akurat była bez wycieraczek.
Mhm. Ciekawostką jest też znaczek.
No i ten znaczek na masce, właśnie ja miałem laurele różne i takiego znaczka nie było, więc musiało to być zamontowane z jakiejś tam może okazji, może rocznicy, może firma coś chciała uczcić tym sposobem. Ja w każdym razie miałem tych laureli chyba ze 4 czy z 5 sztuk. Mój kuzyn laurelem jeździł, ale tego znaczka, jaki tutaj był na tej masce, nie widziałem. To jest pierwszy raz.
Mhm. Bo to jest generalnie która generacja tego modelu? Trzecia, czwarta?
To jest już druga chyba, bo jeszcze był wcześniej C31, a to jest model C32.
Druga. C33. A, dwa.
C32. Ktoś ze znajomych fanatyków, nie wiem, czy może znawców, powiedział mi, że ten znaczek na tej masce jest więcej warty chyba jak ten samochód. Tak to ktoś określił.
No, różne rzeczy mogą się zdarzyć.
No, są różni zbieracze, nie?
Tak, dokładnie. Generalnie stylistycznie bardzo podobny jest właśnie i wnętrzem i ten przód z lampami do Mazdy. No ale to jest podobny koncern Japonia, także.
No tak, one, bo kiedyś firma Nissan nazywała się Datsunem. Ten Datsun został przerobiony potem na nazwę Nissan.
Czyli od ilu lat pan jeździ w ogóle tym modelem samochodu?
No, Laurelem jeżdżę co najmniej, ja myślę, że chyba od 20 lat nawet. Co najmniej 20 lat już nimi jeździłem i kiedyś bardzo dużo jeździłem tylko tym samochodem. Zresztą on na haku miał, jak się nie mylę, to ma 2,5 tony, może ciągnąć przyczepę z hamulcem najazdowym o takim ciężarze, więc wtedy, kiedy się w latach 80. woziło jeszcze samochody z Niemiec, to on mógł ciągnąć duży ładunek, nie? Dlatego ten samochód był no, eksploatowany strasznie mocno, o tak powiem.
Mhm. Mówił pan, że lata pan motolotnią.
Tak, wyszkoliłem się, <laughs> bo oprócz tego, że jestem saperem, rozminowywałem nawet bojowe pola minowe po II wojnie światowej. Później w 2000 roku coś mi, no bo mam uprawnienia na amfibie pływające, na czołgi, tylko jeszcze nie miałem uprawnień na samoloty. Wyszkoliłem się na motolotni w 2000 roku w Aeroklubie Leszczyńskim i później wylatałem, samodzielnie wylatałem chyba ponad 120 godzin, bo musieliśmy prowadzić taką ewidencję lotów. I już po chyba 70, bo takie były przepisy wtedy, że po 70 godzinach samodzielnych lotów nabyłem uprawnienia do wożenia ludzi, bo ja miałem motolotnię dwuosobową i mogłem zabierać pasażera i tutaj, gdzie mieszkam, w tej wsi, to wszyscy ludzie ze mną latali.
Czyli jakby ktoś chciał, to może przyjechać polatać z panem?
No jeszcze w tej chwili jakiś czas byłem wiceprezesem takiego stowarzyszenia lotniczego Ikarus. I tam mam jeszcze w tej chwili takie układy, że mogę załatwić komuś loty, bo ja się już z tego sportu wycofałem ze względu na wiek.
Mhm.
Może ja źle oceniam już, bo w czasie lotu mamy przyrządy, które nam mówią, jak lecimy wysoko, czy się wznosimy, czy opadamy, jak prędko lecimy, ale przy lądowaniu przyrządy idą na bok. Moje oczy muszą ocenić, czy ja jestem metr nad ziemią, pół metra, czy półtora metra. I być może ze względu na wiek ja to już źle oceniam i popełniam jakieś błędy przy lądowaniu i miałem zresztą wypadek jeden też i skończyłem już z tym sportem.
Ale mogę lot załatwić, bo mam kolegów, którzy jeszcze czynnie latają i sprzęty mają już w tej chwili takie, o których nam się nie śniło nawet.
Czyli dla osoby chętnej na Nissana załatwi Pan jeszcze przelot.
Załatwię im jeszcze gratisowy lot.
<laughs> Przelot.
No tak.
Dobra. Także poznaliście wraz ze mną pana Karola. Ja dziękuję panu serdecznie za tak miłe spotkanie i tak miłą rozmowę.
Również było bardzo miło.
I zapraszamy do kontaktu. Jeżeli jesteście chętni na tak piękny samochód, mieć takiego pięknego klasyka w swoim garażu, Youngtimera w sumie, to zapraszamy do kontaktu i do następnego odcinka.
No w każdym razie upoważniam pana również do podania mojego numeru telefonu, bo ja tu nic nie chcę robić w tajemnicy czy skrycie.
Jasne. To na dole podamy numer telefonu, także zapraszamy do kontaktu.
Podacie, no. Dobra.
Dzięki i cześć.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be